Lepiej zrób cały tam do tego dzwonów niż się podpalać. Nabiegnij, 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 złap ten, ten drugi. Okej, i swingiem, i swingiem, swingiem. O właśnie. Nadgarstek wykręcaj. Dokręcaj jakby od wiesz.
I do dzwonka.
Okej.
Dobrze.
I teraz tu.
Yy, a, to dobra.
No. No, no. Obojętnie, możesz, wiesz, łapać każdy.
Dobrze, szybko złapałeś.
Dobrze. No i tu noga, możesz dzwonek, okej. Kurde, rypany, dobry.
Ej, ładnie złapał, no.
No dawaj, dawaj, jest dobrze, zajebiście. Powiem ci, że szacun, dobra. Myśl, myśl, cały czas myśl. Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek, dzwonek!
Jeszcze chwila i będziesz miał.
Aż ty!
Aj, aj, aj.
No dobra, ale to okej, okej.
No i dawaj dalej, dawaj dalej, no.
No i dalej, dalej, dalej. Te kiboniki, kiboniki sobie zrób.
Które?
Tylko trzeba, ty, a nie, już są odłożone, dobra.
Ale z miejsca, z miejsca zrób to. Albo jak chcesz, dobra.
To jest wola walki. Ej, tu spokojnie, tu spokojnie, tu spokojnie, spokojnie.
Ale na prostych, na prostych, na prostych, na prostych i przyceluj.
I zbujnięcia, i przy celu, ładnie, spokojnie.
Przyceluj. Dobra.
Dobre, dobre.
Witam, z tej strony Myślimir. Jesteśmy dzisiaj na pięknym torze.
Z tego leci, nie?
Będziemy tu robić wyzwania pod typowy trening Ninja Warrior.
I tego chłopał.
Jestem tu z Mateuszem, z Rafałem. Będziemy cisnąć.
No właśnie też właśnie mówię, zblokowałem przy połowie i wyhamowałem potem.
No, no, no. O! No nie, właśnie nie, nie. Kolega jest pierwszy raz ogólnie na takim torze.
Pierwszy raz próbuję, no.
Pierwszy raz na takim torze jest. Także...
Dobrze leci, ale idzie.
Ale idzie.
O, pięknie, zaliczone.
W końcu.
O to chodzi.
Tylko ręce, tylko ręce. I do kulki masz dojść.
I walczysz z tym, walczysz z tym.
Nie do... Bez łańcucha, bez łańcucha.
Bez łańcucha, no.
Od... Dawaj na pełnej piździe!
Dawaj moc! Mocno!
No, no, no.
Dawaj, dawaj. Mocno! O, lepiej.
Tutaj miałeś z tego, z...
Powiem wam, nie spodziewałem się.
Masz któryś raz?
Jest dopiero chyba jedna trzecia treningu, a ja już powoli zajechany, pomimo to, że tydzień temu robiło się dziewięćdziesiąt kilometrów w górach.
Aha, aha, to wtedy masz dynamikę jeszcze. Tak, tak.
No, powiem wam, że to jest coś innego. Trzeba spróbować, polecamy naprawdę. Więc teraz tak, jest już pompa, ale spróbuję tak zwanego wariata.
E, nogami wspomagaj też.
Wariat, tak?
Zaczynamy sekwencję wariata. Y, on się obraca.
Także proste to nie będzie.
Nie, nie, nie.
Ale Myślimir jest tutaj waleczny i wiemy, że będzie walczył. I szybkie przekładanie. To się wydaje takie trudne, ale jak będziesz szybko przekładał. Szybki ruch, tak jest. I szybko do kolejnego. Tak, o to chodzi. I tu szybko. I tu szybko. I tu szybko. Właśnie tak. I szybko. I szybki ruch. I do przodu. I do końca. I dalej, i lecisz. I szybki ruch. I szybki ruch. I mocno, już końcówka, dawaj. Uwaga, trzy, dwa, raz. No i leci.
Leci, leci, leci. Wow. Jest moc!
Dobrze, ładnie, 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 lecisz, lecisz.
Ale moc.
Mocno, mocno. Dawaj, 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 dawaj. Praca nóg. Jest, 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 jest.
Ale moc.
I precyzja. I dokładnie teraz.
Jest dobrze.
Skupienie.
Nie, no jest bardzo dobrze.
Dobrze, dawaj.
Jej.
Dobrze. Dobrze, dzwoneczek.
Szykujemy się do Ninja Series w sobotę i w niedzielę. Bam, nie?
No, no, no.
Bam, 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 bam!
Dobry, jaki szybki.
Ale szybkość.
Dawaj.
To wcale nie jest łatwe.
Bomba! Dołóż łapę! I idzie, idzie szybciej!
Dawaj!
Dobrze! Aż ty!
Jest!
Coraz lepiej.
Ale kurde!
Jest!
Będzie moc! Coraz lepiej walczymy tutaj, rozwijamy się.
Jest! Walczymy!
Dzwonek już od razu. Oddychaj. Oddychaj. Przyceluj. Przyceluj. Masz to pokonać po prostu. Dobra. Dobrze. Dobrze, dobrze. Dzwonek jest.
Jest, jest, jest. Ważne właśnie.
Teraz masz łatwiej, bo jest wyżej. Tu się skoncentruj. Koncentruj się. Dobra. Bójka, bujnięcie z tego. No. Łapiesz pierwszy i swing. Dobrze. No trudno, ale... Okej, popraw.
Popraw, popraw, bo zlecisz.
Dobra, oddychaj. Do góry łapa.
Przyceluj. Spokojnie, bez tego, tej napierdalanki całej.
Skup się, Mati, skup się, będzie dobrze.
Bez całej, bez całej napierdzielanki. Spokojnie, o właśnie. Jeszcze jedno przełożenie i bujnięcie.
Tak, i masz to.
Jeszcze nie.
Masz to zaraz, Mati.
I bujnij się.
Jest, jest!
Słuchajcie widzowie, tutaj nie ma przypadków. Ten tor jest e, przygotowaniem na każde zawody. Ninja O C R. Tutaj macie tyle różnych przeszkód, gdzie jest potrzebna nie tylko wytrzymałość, ale również precyzja, przemyślany ruch, technika, siła, wszystko, więc y, szykujemy się na kolejne starcia.
Dobra.
Sam y, myślę, że zobaczysz sobie, że nachwyt cię przekręci.
Gdzie to jest? Ale
I ten, przedramiona w ogóle pracują tu mocno. Zauważyłem.
Jest pistka fajna, nie?
Jest, no na łapy właśnie, na przedramiona. Daj se przechwyt, Myślimir, czyli...
Dołóż rękę, jak, jakkolwiek, jakkolwiek dołóż rękę. Jakkolwiek, jakkolwiek.
Aha, dobra, to mówię się.
Dobra. I okej. No. Bardziej z biodra, bardziej z biodra i oddychaj, i do przodu.
Bam, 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 bam!
Precyzja, siła, skupienie, wszystko. Oj kurwa, jak to zrobisz, to będę, powiem ci, fajnie.
A czemu mam nie zrobić?
Nie no, kurwa.
Taki wariat.
Zobaczymy, zobaczymy, no to wiesz.
Taki wariat.
No jeszcze przełóż.
Dawaj.
Gipka i później.
Taki wariat.
Zrobił to jebanie.
Zrób.
I tak wyglądało wyzwanie ninja. Jest pompa. Jest moc. Do następnego.